Sebastian, ostatni sparring na zgrupowaniu na Cyprze. Bramka na twoim koncie. Jak się dzisiaj grało?
No jak się grało? No był to pierwszy nasz sparring, gdzie rozegraliśmy dziewięćdziesiąt minut. Wiadomo, no wcześniej chłopaki grali dwa dni wcześniej i też grali dziewięćdziesiąt minut. My dzisiaj. Wydaje mi się, że gra wyglądała ok. Cieszę się ze zdobytej bramki i, i ze zwycięstwa.
Jak byś podsumował to dwutygodniowe zgrupowanie?
Jak mogę podsumować? No, na pewno świetny czas, bo super warunki, fajna pogoda, dużo cieplej niż u nas. Fajnie przeprac- przepracowaliśmy ten cały mikrocykl. Te dwa tygodnie rozegraliśmy kilka cennych e, sparingów. Wydaje mi się, że wszystko jest na plus i idziemy ku formie.
Można powiedzieć, że y, dzisiaj ostatni mecz przed y, kolejką ligową, przed meczem z Lechem Poznań. Myślicie już o tym meczu?
Jasne, jasne. Myślimy o tym najbliższym meczu, bo to już, już za niedługo, tak? Bo ile to nas dzieli? No, niecały, nie, przeszło tydzień, tak? Już się koncentrujemy na tym najbliższym meczu, no i wszystkie przygotowania już idą właśnie w tą stronę.
Czy tak można powiedzieć nieśmiało, że dzisiejsza bramka to zapowiedź y, kolejnych trafień w Poznaniu?
No, bardzo się cieszę z tego, że strzeliłem tą bramkę i mam nadzieję, że przedłużę tą serię z tamtego roku.
Dziękuję.
Dziękuję również.